Burta do przerobienia w przyczepce. Tylna, trochę muszę tu podnieść, tak jak w większości mają trójkącik taki do góry, te dziesięć dwadzieścia centymetrów i będzie robiło robotę, bo tak to często gęsto właśnie trzeba ściągać, męczyć się, bo nie chce wylecieć. Na styk troszeczkę, ale co zrobić, jakoś tam będziemy sobie dawać radę. Dobra. I jednak dociąłem tą jedną płytę, obciąłem ten słupek, bo ja to uwielbiam zostawiać zawsze niedokończoną robotę, że w dziewięćdziesięciu pięciu procentach zrobione jest, a w pięciu nie. I potem to się tak ciągnie, ciągnie i mnie szlak trafia, bo niedokończone, także po prostu wziąłem, skończyłem, chwilę to trwało, już miałem tutaj Boscha, także dociąłem tą jedną płytę na pół po skosie, ten słupek dociąłem i mamy skończony na razie w stu procentach, tak jak zaplanowałem, kompostownik. Zobaczymy, jak będzie potrzeba, to tylko ten jeden, tak jak mówiłem, i to wszystko. Kompostownik skończony na obecną chwilę. Miałem coś nagrywać więcej, ale tak wyszło jak wyszło. Yy, sobie tu ładnie te trójkąty dociąłem, tylko że mi się popieprzyły strony, nie wiem, popatrzyłem i obciąłem tą nieozdobną w, tam, w tą stronę, więc na razie tutaj nie daję. Yy, będę musiał jeszcze sobie jedną płytę obciąć, to wtedy tutaj dam i dam tam na, na koniec, bo teraz też jeszcze tam nie daję, tam jeszcze ten słupek muszę obciąć. I na razie tak zostanie. Zobaczę, no może ten słupek jeszcze obetnę, żeby to już było Skończone. Tutaj nie ma jednego słupka na środku, zostaną takie dwa sąsieki, będą takie mniejsze jakby. Zobaczymy, jak to będzie funkcjonowało, czy będzie taka potrzeba, żeby to zwiększać. Tutaj dajemy podłoże popieczarkowe, będę dawał. Tam przewiozę, bo tam tą hałdę mam. Tutaj sobie to wrzucę, żeby było to na, na miejscu. Przykryję sobie to folią, bo tam strasznie mi to lebiodą zarasta. Folię dałem, żeby mi tam nie rosło, tam takie pnącze jest dzikie, które mocno rośnie i myślę, że przez tą folię, żeby się nie przebiło, żeby mi nie rosło w tym podłożu. Tu zrębkę to widzieliście, jak ktoś nie widział, to jest na filmie ostatnio, jak zrębkę robiliśmy i tam kipruję tutaj widłami sobie trochę rozgarnąłem. Teraz jak skończę ten kompost, to sobie tam podgarnę to jeszcze i przewiozę. Tam jeszcze mam jedną y, kubkę tych zrębek, o tutaj i dopełnię, znaczy dopełnię, no nie będzie pełne, ale jeszcze będziemy jechali robić. Nieważne, wyszło jak wyszło. Nie wyszło równo. Ogólnie to dosyć prosta robota, ale za szybko to oczywiście chciałem zrobić i, i pouciekały mi wymiary gdzieniegdzie. I tak chaotycznie te płyty są powkładane i te słupki też nie są tak, jakbym chciał. Ale to z drugiej strony to tylko kompostownik, także nie ma co się przejmować. Teraz będę się brał za przesiewanie. Tutaj widzicie przesiewacz, jak ktoś tam obserwuje mnie dłużej, to widział, że jak to działa. Dorobiłem tu sobie ucho, żeby można było go widłami przewozić. I będę sobie przesiewał ten kompost, bo tutaj już nie chcę tam sypać, bo ten już jest taki w miarę przerobiony. To przerzucę go tutaj, żeby to już było fajne takie do, do podsypywania tam pod drzewka, nie pod drzewka, wiadomo, kompost to wszędzie potrzebny. I będzie już przesiany, żeby nie było tych patyków, bo tam my na kompost rzucamy wszystko, praktycznie nie mamy czasu na jakieś tam rozdrabnianie, bawienie się, więc takie grubsze frakcje zostają, to będą przesiane, będą wrócą tam, gdzie jest już trawa skoszona i będą się tam przerabiały dalej. A ja sobie tu właśnie będę tak uzupełniał na bieżąco, żeby te ściany nie były za bardzo obciążone, to sobie będę podłoże popieczarkowe przywoził, tą łyżkę sobie objętościową wezmę i trochę przesieję kompostu i tak będę uzupełniał, żeby tak równomiernie w miarę to szło. Tam sobie wbiję jeszcze tutaj z tej strony, bo tu miałem ten kompost, to tam sobie wbiję jakiś tam opór. Jeszcze dobrze byłoby chyba dodać te dwie deski, tak jak tutaj zrobiłem. I tutaj widzicie, połączyłem te płyty, bo tu te to są niestety popękane, nawet te nowe też pękają, powiem wam. Kupione teraz, zobaczcie, są delikatne, jednak to jest ciężar, trzeba bardzo uważać. Coś tam jest zbrojone, ale, ale to jednak beton. Tu sobie skręciłem to tak z dwóch stron. Tutaj łata, tutaj deska na wylot, tutaj tak samo, tu taką grubszą dechę, tam taką cieńszą i do kupy to skręcone zusammen, żeby to pracowało razem. Wiadomo, że na dole będzie największe ciśnienie, u góry będzie mniejsze, to żeby to tam te górne podtrzymywały te dolne i żeby to było tak w miarę, jakby tam jakaś pękła czy coś, to też będzie przytrzymywało. No, tu sobie te trójkąciki tak wymyśliłem. Przyciąłem sobie je tutaj tak, tutaj zostawiłem te cztery pięć centymetrów i tam tak samo, dlatego tu jest też mniej, tu jest zabrane i tutaj tak samo jest, że z jednej płyty mi wyszą te dwa trójkąty i nawet spoko to wygląda moim zdaniem. Dobra, nie zanudzam. Macie jakieś pytania, to piszcie. Postaram się odpowiedzieć. Jak się podobało, to piszcie. Jak się nie podobało, to piszcie. Piszcie tak czy siak. Dobra, dzięki za uwagę. Na razie, cześć.